No hej, hej, witajcie, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście ja, czyli Avorsky, a dziś jesteśmy w piątym odcinku z naszego Zagrajmy w Minecraft na telefonie, dokładnie tak. Ogólnie rzecz biorąc, po odcinku sporo sobie robiłem, znaczy robiłem sobie, kopałem najwięcej. Tam zrobiłem sobie taki włas, żeby znaleźć sobie jakiekolwiek żelazo. Nic nie znalazłem. Pójdźmy tutaj, zaraz wam pokażę pewne miejsce. I tutaj właśnie w górze mojej, tam na dół zrobiłem również włas. I co? Nie znalazłem ani jednego żelaza. Pewnie teraz się mnie spytacie, Avorsky, po co ci tak właściwie jest to żelazo? A ja wam odpowiem, że potrzebuję, ponieważ musimy skraftować pewien przyrząd, który nam pomaga oszczędzić bardzo kobla. Przecinarka. Brakuje po prostu sztabki żelaza. I chciałem bardzo, ale to bardzo właśnie otóż ogarnąć tą przecinarkę i nawet choćby jedno żelazo. I choćby jedno żelazo. Nic. Nic nie ma. Nic nie ma. Ja nie wiem, co ja muszę zrobić. Czy głębiej się wkopać, żeby znaleźć to żelazo? Nie mam zielonego pojęcia. Naprawdę. No ale dobra, mniejsza o to teraz. Pokopałem sobie sporo kobla i dzisiaj będziemy właśnie w tym odcinku dokończać dom. I tyle w sumie, dokładnie. Ja tutaj ogarnąłem sobie takie coś, taki podejścik pod domem. Podejścik, no nie no, po prostu zasadziłem, czy położyłem tam dirta, żeby tutaj trawa sobie rosła, tutaj tak samo. I tutaj tak sobie myślę, żeby sobie zrobić takie małe jeziorko do łowienia ryb, bo w sumie mamy taki fajną dosyć, mamy dosyć fajną, jak to się nazywa, wędkę, którą możemy sobie łowić ryby. Serio by nam się to przydało i by było dosyć spoko, jakbyśmy mogli zacząć sobie łowić otóż te rybki. Dobra, inaczej. Zrobię to z tego wszystko. Mam sporo kobla, więc nawet nie musimy oszczędzać go. Tutaj sobie porobimy kilka tych płoteczków, murów, nie płoteczków. Czy mogę? Zrobię sobie kilkanaście, kilkadziesiąt półpłytek. Zrobię sobie jeszcze schodki. Proszę bardzo. W ogóle takie kilka rodzajów właśnie, jak widać, sobie robię. Kilkurodzajowy robię sobie domek taki. Ale mi się to bardzo podoba na przykład. Nie wiem jak wam, ale mi na przykład bardzo, ale to bardzo przypada takie coś do gustu. Po prostu Podoba mi się takie coś, nie? Bardzo, ale to bardzo mi się po prostu podoba. Okej, jestem z powrotem, zrobiłem chwilowe dosłownie cięcie, nie wiem, o czym przed chwilą mówiłem. No ale kurczę, nie mogę. No ale wracając, mi się ogólnie ten styl, który jakby buduje tak, nie wiem, czy na odwal, czy nie, ale no podoba mi się takie coś, jak tak aktualnie buduję. W sensie to nie jest na odwal, tylko coś takiego innego. Po prostu mało osób tak buduje jak ja i to jest według mnie bardzo spoko inicjatywa <laughs> do tego, żeby określić się, że jestem wyjątkowy. Dokładnie. <laughs> No ale dobra, mniejsza o to. W ogóle jeśli wam się podobał już odcinek na samym wstępie, to możecie zostawić łapeczkę w górę. Będzie mi niezmiernie milutko. I tyle. Dokładnie, i tyle. Dobra, co ja tu mogę jeszcze zrobić, żeby tak nie wyglądało to jak kloc? Nie wiem, ale pójdę po dirta jak najszybciej. Pójdę po dirta jak najszybciej i będziemy robić już dach. Dobra. Ogólnie mordeczki, nie wiem, czy mówiłem, ale mówiłem chyba. Kurczę, to jest tak wkurzające na tym świecie, kiedy... Ojeju. Ojeju. Kiedy nie możecie znaleźć tego beznadziejnego żelaza, w sensie... Jakby, powiem wam tyle. Dałbym wszystko, żeby znaleźć to beznadziejne żelazo teraz na tym świecie. A jedyne, jakie znalazłem, to poza odcinkiem po pierwsze. Ups, kurczę. Po pierwsze poza odcinkiem, które no średnio, średnio. Skąd tutaj muł? Co? What? Nie wiem, nie wiem, ale dobra, mniejsza o to. Właśnie jakby, wiecie, przydałoby się sporo, sporo żelaza, jeśli chodzi o tą serię, bo kurczę, jest go tak malutko na tym świecie. Nie wiem, czy ogólnie na tym świecie, czy na tej wersji, ale znaleźć żelazo w tym Minecrafcie teraz to jest tak niebotewne? Nie wiem, czy tak się mówi, ale niesamowite wyzwanie. Dokładnie. Wow. Trochę źle to tutaj zrobiłem. W ogóle podoba mi się takie coś, w sensie... Wow! Jezus! Ale się wystraszyłem. Tak się skupiłem na rozmowie z wami, że się wystraszyłem zombiaka, który mnie zaatakował. Dobra, idziemy na szybkości spać, bo one nie dadzą mi spokoju. Wiem o tym, więc lepiej iść zawczasu po prostu. No. I o czym ja to mówiłem? O tym, że serio, podoba mi się prowadzenie takiego let's playa.
Ponieważ... Czym jakieś plumkanie? Dalej takie... Może to... A, to były pszczoły. Dobra. Serio, podoba mi się takie prowadzenie let's playa, ponieważ ja tu mogę sobie z wami porozmawiać tak na spokojnie. Możecie mi napisać również teraz w komentarzu, jak tam wam minął dzionek, czy dobrze, czy źle. Ja oczywiście ocenię. Zobaczę te komentarze, zawsze czytam je, żeby nie było. Szanuję swoich widzów i tyle, dokładnie. <laughs> Nie wiem, czy jest jakiś youtuber, który nie szanuje swoich widzów. Jak tak można w ogóle? Jak tak można? Nie wiem, nie rozumiem niektórych osobników, dokładnie. Dobra. Ogarniamy sobie. Mamy już tutaj powoli daszek się tworzy. Myślę, że gicik to... Znaczy gicik. Wygląda to trochę jak lepianka, co nie dodaje temu uroku w ogóle. Ale, znaczy lepianka. Czy taka lepianka? No nie wiem, no. Niektórzy budują takie lepianki dosłownie z dirta. Ja tutaj buduję jakieś, staram się, jakąś budowlę, jakąś innowację wprowadzić do tego Minecrafta. Czy mi wychodzi? Możecie to ocenić, nie mi to oceniać, bo ja tutaj jakby buduję i mi się zawsze będzie podobać to, co ja robię. Znaczy, czy na pewno? Nie wiem. <laughs> Może. Ale mi, kurczę, ale mi na przykład podoba się to, co teraz aktualnie robię, takie budowle, bo kiedyś tak nie budowałem. Kiedyś tak nie budowałem, moje budowle były totalnymi klockami, jeszcze bardziej. Ja w ogóle nie potrafiłem się skupić, jeśli chodzi o budowanie i, znaczy skupić. Nie potrafiłem bardziej nadwyrężyć swojego umysłu, <laughs> jakby tak można określić, żeby budować ładniej i po prostu zawsze budowałem takie klocki, które wyglądały tak okropnie od samych początków właśnie, kiedy zacząłem grać w Minecrafta na telefonie. Kiedyś zbudowałem nawet taką dużą wieżę do któregoś tam poziomu maksymalnego właśnie. To była moja cudowna wieża, którą strasznie wielbiłem, bo podobała mi się ona. Serio. Takie historyjki. Tylko u Aworskiego. <laughs> Na kanale Avoreq, dokładnie. No i dobra. Kończymy już w sumie daszek. Czy kończymy? No tak, no. Nie ma chyba co... O nie, kurczę, nie ma co chyba przedłużać z budowaniem jakiegoś głupiego dachu.
Ale nie starczy mi pół bloków niestety. No ale dobra, pójdziemy. Jedyne co by mi się ten właśnie przydał, to ta przecinarka, bo bym mógł sobie tak zaoszczędzić bloki te kurcze. Ale nie mogę, nie mogę, kurcze, nie mogę. Ze względu na to, bo nie mam beznadziejnego żelaza, którego nie mogę tak łatwo sobie zdobyć. Żelazo by mi się w sumie przydało nawet 3, 4, więcej. Bo potrzebuję go ze względu na to, że kurczę, no jest problem. Jest problem. Potrzebuję wiadra, to po pierwsze. Po drugie, co to jeszcze przyda się? Przecinarka, bo ona jest tak oszczędna. Kurczę, źle postawiłem. No ale dobra, zaraz tam ogarniemy to sobie. Jeśli chodzi o bloki, na przykład ten cobble albo coś w tym stylu, ona tak potrafi zaoszczędzić tyle, tyle surowca, że serio, ja polecam używać przecinarki, bo to jest jedyna opcja. Oj, to jest jedyna opcja taka mądrzejsza, żeby jakoś mądrze spożytkować te całe bloki, bo ten cały budulec, co mamy w Minecraft. No i źle to zbudowałem. Co mamy tutaj aktualnie w Minecrafcie, co nie? Mogę tak? Nie mogę. Czy w teorii mogę? Mogę. Ale to już klocki, już klocka zaczynam budować. <laughs> Dobra, zbudowaliśmy. Jakiś kominek tutaj jest. Nie jest tak brzydko. Znaczy, możecie ocenić, jak to wygląda. Wobec mnie jest spoko. Czy to tak. No. Ujdzie, ujdzie. W granicach tolerancji, tak szczerze powiedziawszy. Nie wiem, mi się podoba, mi się podoba. Chyba powinno mi się podobać też. Żeby nie było, że nie wiem, ignoruję was, czy coś w tym stylu. To nie, ja zawsze jakby... Dla mnie ważne jest wasze zdanie, co nie? Dlatego mówię, żebyście napisali również w komentarzu, co sądzicie o tym klocku. <laughs> Czy podoba wam się, czy nie. Dobra, ja tutaj również jeszcze od wewnątrz postaram się jakoś to zaaranżować, żeby to jakoś, kurczę, żeby to jakoś wyglądało. Oczywiście będzie wyglądać pewnie, znając mnie, jak klocek, czyli jak wszystkie moje budowle, ale nie warto się tym przejmować. <laughs> Zawsze to jakiś dom. Zawsze to jakiś dom, który nie jest lepianką z dirta. Nie wiem. Co wy o tym sądzicie, możecie napisać w komentarzu. Dobra.
Skończyłem w sumie tak naprawdę. Fajnie, podoba mi się ten domek. Pierwszy raz, znaczy pierwszy raz na tym kanale podoba mi się coś, co zbudowałem. Bo w sumie chyba w tamtej serii niczego nie zbudowałem nawet. Nie wiem. A może? Nie wiem. Chyba nie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że nic nie udało mi się zbudować, no bo przez jeden odcinek? Chyba nie bardzo. Nie za bardzo. No ale nie wiem, ja nie pamiętam tego odcinka. Ja nie pamiętam w ogóle, co ja tam mówiłem w tamtym odcinku. Pamiętam, że wprowadzałem ogólnie, mówiłem, że o, fajnie będę nagrywać na tamtym kanale i na tym kanale i tyle wyszło. Wyszło, że skończyłem na planach i nie nagrywałem ani na tym, ani na tamtym. <laughs> I tyle w temacie. To niezłe były plany na nagrywanie odcinków na dwóch kanałach. Serio. Ale ambitne miałem plany. <laughs> Nie powiem. Nie powiem, że nie. Dobra, mamy skończony domek. Ej, ale super. W sensie podoba mi się. Ja już mam taki... Dobra, nie mam planu. Ale mam mniej... <laughs> Czy mam? Może troszkę. Tutaj chciałbym łóżko postawić. A może nie? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. A może ja to wszystko ozdobię sobie poza odcinkiem, gdzie będę mógł sobie pozwolić na wszystko i nie komentowanie tego, co robię aktualnie. Nie wiem, co sądzicie, możecie napisać w komentarzu. No a ja jeszcze pójdę oświetlić domek i kończymy odcinek. A ja w ogóle, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu, nie wiem, przykładowo pochodnia, a ja wam przypnę serduszko. Dobra. Gdzie są patyczki, patyczki, patyczki? Mam w ekwipunku jednego, ale to nie tylko jeden mi jest potrzebny. Tylko może być tyle, 20. Dobra, zostało mi 8 węgla. Bardzo malutko, Jezu, ten węgiel się tak zużywa, jeśli chodzi o to wszystko. Jest przerażające. Przerażające dla mnie. Dobra, tutaj, tutaj oświetlamy sobie, tutaj, tutaj. Okej, z zewnątrz jeszcze tu, tu, tutaj, proszę bardzo, tutaj, tutaj i tutaj może być. No i dobra, według mnie spoko to wygląda. Spoczko to wygląda. Jest okej. Serio, mi się podoba. Dobra, tak więc ja to chyba po odcinku wszystko sobie poprzenoszę, jakoś zaprojektuję sobie wnętrze w tym domku minimalistycznym, bo minimalistycznym, ale zawsze to jest domek. Dokładnie. Dobra, także dzięki wszystkim za oglądanie. To było na tyle. Ja Po 5 odcinkach jak na razie kończę z nagrywaniem na zapas. Nagram kolejny odcinek jakoś no, po opublikowaniu i zobaczeniu, jak w ogóle wszystko jest z aktywnością, jeśli chodzi o to na tym kanale, co nie? Nie wiem, pewnie nie będzie nikogo, mało co osób będzie oglądało, ale zawsze to ktoś, zawsze to ktoś. Dokładnie. Więc co, to by było tyle z tego odcinka. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał, wbijajcie na kanał Avorsky, możecie tam je wesprzeć, czy coś w tym stylu. Nie zmuszam, to wasza decyzja. I tyle w temacie. Dobra, do następnego odcinka, trzymajcie się. Na razie, hej hej!